Cześć kochani, popatrzcie, ścieżka spacerowa w Strumianach już nabiera asfaltu dzisiaj. No ale co dalej? Idąc ze sklepu do kościoła, mamy tutaj to nieszczęsne rozjeżdżone pobocze przy drodze powiatowej. No i pasowałby tu w końcu chodnik, to nie jest długi odcinek. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda dalej. Tutaj na tym łuku kierowcy sobie skracają, ścinają. No i powstaje taka dziura. Brzydko to wygląda, jeśli chodzi o estetykę. Tam dalej już jest ogrodzenie kościelne i kościół. Tu już jest chodnik przy ogrodzeniu kościelnym. Widzicie, komunia. Ale ten chodnik tutaj wygląda kiepsko. Jeśli się popatrzy, no to krawężnik jest obdarty i płyty chodnikowe też nie najlepiej wyglądają. No jutro jest tutaj komunia na sto dzieci. Przyjedzie, przyjadą setki gości do, do Strumian, jak to zwykle bywa. No i trochę wstyd. Myślę, że żaden z przedstawicieli władz nie chciałby mieć przed wejściem do swojego domu takiego chodnika obskubanych krawężników. A tutaj ten kościół, ta parafia to jest na pięć okolicznych wsi, jedna z największych parafii w Małopolsce, ponad osiem tysięcy mieszkańców. No i cóż, trzeba zacząć działać, żeby ten chodnik wyremontować. Być może już następna komunia, nie będziemy się musieli wstydzić. Zmieniły się przepisy, chodnik nie musi mieć już dwóch metrów i tutaj ten odcinek, ten taki etap można wybudować w uproszczony sposób, bez wielkiego pozwolenia na budowę, nie jako element całości przebudowy drogi od Strumian aż tam pod koniec małej wsi, tylko właśnie jako taki etap, newralgiczne miejsce, które, w którym chodzi dziesiątki, setki osób dziennie. Także tutaj taki apel do władz i powiatu, i gminy Wieliczka. To nie są duże pieniądze, trzeba zacząć działać, przeanalizować, jakie warianty są możliwe, optymalne i poprawić bezpieczeństwo w tym miejscu i poprawić estetykę, no żebyśmy się nie musieli wstydzić. Pozdrawiam.